Cześć! W dzisiejszym filmie pogadamy trochę o błędach, które popełniłem przy budowie domu. Dla niektórych z Was te rzeczy, o których będę mówił, mogą wydawać się albo błahe, albo głupie po prostu. Uważam, że taki film pomoże wielu z Was lepiej przygotować się do budowy domu. Ja takiego filmu nie znalazłem, gdy zaczynałem. Ogólnie wszystkiego uczyłem się z forów internetowych, z Facebooka. Oczywiście zacząłem się uczyć za późno. Wiele rzeczy już zostało popełnionych źle. Ta budowa to moja pierwsza w życiu budowa. Kolejnej nie planuję. Nie przedłużając, zapraszam na film. Aha, kolejność błędów przypadkowa. Numer jeden. Balkon. Gdy budowaliśmy stan surowy otwarty, nie wiedziałem prawie nic o budowie, przez co pozwoliłem wbudować balkony, które są połączone ze stropem na poddaszu. Dlaczego to błąd? A to przez to, że nie było za dużo miejsca na ocieplenie styropianem od góry tych balkonów. Zmieściło się jedynie pięć centymetrów, co może powodować ich przymarzanie przy dużych mrozach, a w konsekwencji także wychładzanie podłogi na poddaszu. W idealnej sytuacji balkon byłby poniżej poziomu stropu, najlepiej oddzielony specjalnym dystansem, dzięki czemu nie ochładzałby stropu. A dzięki temu, że byłby niżej od poziomu tego stropu, zmieściłoby się więcej ocieplenia na górę. Balkon nad wykoszem mam wykonany prawidłowo, na górę zmieściło się około dwadzieścia centymetrów styropianu. Jeśli myślicie o tanim wybudowaniu domu, to zapomnijcie o balkonach, nie, nie, rezygnujcie z tego, ale to temat na inny materiał. Dwa. Komin. Dotyczy to przede wszystkim osób, które budują piwnicę w domu, bo w tym wypadku mam kotłownię pod kuchnią, co wiąże się z tym, że komin przychodzi przez salon w domu. No dobra, czy to aż takie straszne? No jeśli ktoś ceni sobie przestrzeń i estetykę, to tak. Planowałem u siebie zrobić w taki sposób, jak na tym obrazku, że na ściance, którą miała zostać o grubości dwadzieścia pięć centymetrów, powiesić biokominek, a na podłodze wkoło wyłożyć ładnie płytkami. Tak jak na tym zdjęciu. Przez to, że komin musiałem obudować, by uzyskać prostokątny kształt, jego grubość to siedemdziesiąt jeden centymetrów, co zabrało mi trochę miejsca. Mógłbym dać te płytki, mimo to, że komin wyszedł taki duży, ale wtedy nie zgrałby mi się z koncepcją całego salonu, nie zgrałoby się z sufitem i tym podobne, więc odpuściłem. Można było temu zaradzić na samym początku. Gdybym od razu zdecydował się na ogrzewanie domu gazem, to nie trzeba by było budować komina spalinowego, tylko dać jeden mały komin wentylacyjny pomiędzy ściankę tą, która by miała dwadzieścia pięć centymetrów, w którym można by było włożyć komin do kotła gazowego. trzy. Wysokość pomieszczeń. Jest to błąd, który mnie najbardziej irytuje, no ale od początku. Jak to się stało, że mam tylko dwieście czterdzieści dziewięć centymetrów wysokości? Według projektu na dolnej kondygnacji był pokój. Do samego końca nie byliśmy zdecydowani, czy robić ten pokój na dole, czy nie robić. Ostatecznie zdecydowaliśmy się go wyburzyć, przez co zyskaliśmy sporo przestrzeni, co uważam za dobrą decyzję, ale przez to, że zlikwidowaliśmy tę ściankę, na suficie został podciąg około jedenaście centymetrów, który chciałem zakryć sufitem, by nie psuć estetyki pomieszczeń.
Dodatkowo w miejscach, gdzie obniżyłem dekoracyjnie sufit, wysokość to dwieście czterdzieści dwa centymetry. Na szczęście nie czuć tak bardzo tego, że jest nisko i uwierzcie mi, da się w tu mieszkać, aczkolwiek wolałbym dwieście sześćdziesiąt centymetrów wysokości. Bardziej czułoby się tą przestrzeń. Także jeżeli budujesz swój dom, sprawdź, jaka będzie wysokość pomieszczeń, czy na pewno tyle wyjdzie. Zawsze można dodać jeden bloczek przed stropem, ja bym tak zrobił następnym razem. Myślę, że nie byłby to duży problem dla wykonawców, a miałbym pewność, że będę miał odpowiednią wysokość pomieszczeń. Lecimy dalej. cztery. Montaż okien. Dopilnuj, by dobrze wymierzyli Ci otwory okienne. Ja tego nie zrobiłem. Okazało się, że okno było zamontowane za wysoko, co skutkowałoby progiem dwanaście centymetrów. Czyli musiałbym przechodzić, podnosić nogę na wysokość dwanaście centymetrów, by wyjść na taras. Dużo za dużo. Dlaczego? Bo pan nie wziął pod uwagę, że jest piwnica w domu i wyliczył, że dojdzie około piętnaście centymetrów stropianu na podłogę, ale dzięki temu, że jest piwnica, wystarczy dać tylko pięć centymetrów. Oczywiście zorientowałem się po dwóch miesiącach. Okna zareklamowałem. Panowie musieli wyciąć okno tarasowe i jedno w salonie, podkuć otwór okienny, podkleić stropianem na górze otwory, by zmieścić okno i wstawić je na nowo i obrabiać. Koszmar. Ale ostatecznie skończyło się dobrze, także polecam przypilnować lepiej niż ja. Piąte. Elektryk i kable. Dogadajcie się z elektrykiem, na jakiej wysokości będzie sufit w salonie i ile kładziecie wełny, żeby wiedział, gdzie nie kłaść kabli. W miejscu, gdzie wierciłem otwory na udeki, czyli żeby zrobić sufit podwieszany, miałem kable. Przewierciłem je z siedem razy, a to kosztuje sporo czasu i nerwów. Dodatkowo za każdym razem, gdy macie wiercić otwór, modlicie się, żeby tam nie było kabla. Taka sama była sytuacja na poddaszu. Nie dogadałem się z panem elektrykiem, ile daje wełny. Pan myślał, że druga warstwa idzie dziesięć, może maksymalnie piętnaście centymetrów wełny, więc położył przewody w kilku miejscach na dwadzieścia centymetrów od krokwi. A ja dałem dwadzieścia centymetrów ocieplenia w drugiej warstwie. Więc znowu przewiercałem kable. Także pamiętaj, aby się dogadać z elektrykiem. sześć. Dylatacje w posadzkach. Przypilnujcie, aby w każdym pomieszczeniu zrobili Wam dylatację. Ja nie dopilnowałem w garażu, rezultatem są pęknięcia w posadzce. Zgadnijcie, kto to będzie musiał poprawiać. Ja. siedem. Najlepiej posadzić drzwi wejściowe na ciepłym profilu, albo chociaż wymurować z Ytonga i dobrze go zaizolować fartuchem E P D M z membraną paroprzepuszczalną i obsmarować butylem, co wiadomo, że podnosi koszta. A jak było u mnie? Drzwi osadzono bezpośrednio na posadzce, co może skutkować ich przemarzaniem. Oczywiście nie wiedziałem, że tak nie można. A jak się z tego uratowałem? Otóż wykułem w posadzce przed drzwiami na szerokość pięć centymetrów aż do stropianu pod nią i wsunąłem stropian twardy, taki parkingowy w poprzek, co będzie zatrzymywać zimno z zewnątrz i nie będzie mi wychładzać posadzki. Uważajcie więc też na to.
osiem. Dokładnie sprawdźcie ekipy po tynkach. Miałem sporo niedoróbek, niedociągnięć, nie widać tego na pierwszy rzut oka przy odbiorze. Dobrze jest, jeśli już na tym etapie będziecie orientować się, na jakiej wysokości będą sufity, żeby od razu poprawiła ekipa. Ja tego nie zrobiłem i musiałem poprawiać wszystko sam. dziewięć. Sprawdźcie dokładnie wszystkie ścianki działowe. Ja jednej nie miałem wybudowanej, zorientowałem się dość późno. Nie winię wykonawcy, byłem zadowolony ze współpracy z nim, ale i dla niego, i dla Was jest to jakieś opóźnienie i jakieś nerwówka. Na pewno wolałbym naprawić to w trakcie budowy niż później. Pan na szczęście przyjechał, ściankę dostawił i po problemie. Ale ja jednej nie dopilnowałem, przez co drzwi od garderoby mają ponad sto centymetrów szerokości, a i tak musieliśmy dokleić płyty i karton gips w koło otworu drzwiowego, by się tam zmieściły, by nie trzeba było zamawiać na wymiar, bo to podniosłoby drastycznie koszty tych drzwi. Dokładnie to samo tyczy się wysokości otworów drzwiowych w każdym pokoju. Otwory musieliśmy podklejać płytą G K, około dwie albo trzy sztuki, by obniżyć ten otwór, by zmieścić tam drzwi. W jednym miejscu widać tego efekty. Będzie trzeba ponownie gładzić i malować jedną ściankę. dziesięć. Nie kupujcie materiału na zapas, niech to robi ekipa budowlana. Jeśli potrzebują bloczków, to auto z nimi przyjedzie, postawi gdzie sobie życzą. Wtedy nie muszą nosić, nie przeszkadzają im w pracy. Jeśli macie możliwość oddania nadmiaru, na przykład dachówki, oddajcie ją. Ja się skusiłem i jeszcze dokupiłem, żeby było na szopkę, którą planuję kiedyś zrobić. I wiecie co? Przenosiłem już tą dachówkę trzy razy w różne miejsca. Chyba nie muszę Ci podpowiadać, ile to pracy. To samo tyczy się bloczków betonowych. Zostawiłem, może kiedyś się przydadzą i tak stoją. Wykorzystam je pewnie jeszcze przy budowie schodów albo coś takiego, ale już musiałem też dwa razy przekładać je z miejsca na miejsce. Jest jeden wyjątek od reguły, jeżeli chodzi o zamawianie materiału, a mianowicie zamawianie płytek glazury do łazienki czy jakichkolwiek. Jeszcze jedną albo dwie paczki więcej. Ja tego nie zrobiłem. Dwa razy musiałem domawiać. Same przesyłkę płaciłem po sto pięćdziesiąt złotych. Dwa razy, czyli wydałem trzysta złotych na przesyłki, więc nie popełniajcie tego błędu.
jedenaście. Okna dachowe. No tu zaliczyłem sromotną i bolesną wpadkę, która kosztowała mnie już teraz około dwóch dni pracy. Co dokładnie poszło nie tak? Gdy obrabiałem okna dachowe, chciałem je jak najdokładniej ocieplić. W związku z tym postanowiłem dać wełnę też na krokwiach, jak najwięcej. Okna obrobiłem, ekipa wpadła, położyła gładzie, pomalowała. Po jakimś czasie, gdy chcieliśmy umyć te okna, okazało się, że nie da się go otworzyć, bo po prostu otwór jest za mały. Na szczęście tylko jedno okno się nie otwierało wcale, dwa otwierają się delikatnie wadząc o ściankę, te dwa da się wyregulować, ale to pierwsze musiałem rozwalać już po gładziach i malowaniu. Musiałem je poszerzać, więc nie dość, że trzeba było wszystko poprawiać, to czekać mnie będzie jeszcze malowanie całej garderoby, bo bałagan jaki się robi przy demolce jest duży. Wniosek jest jeden. Sprawdzajcie, czy dacie radę otworzyć okna dachowe przed malowaniem. To wszystko na dzisiaj. To, że punktów było jedenaście, nie oznacza, że tych błędów było tylko jedenaście. Niestety było ich dużo więcej. Nie rozpamiętuję ich wszystkich. Tak naprawdę sporo musiałem się namyśleć, by sobie przypomnieć o tych, które wymieniłem.
Nie zapomnij, że każdy popełnia błędy, a kto twierdzi, że zrobił wszystko idealnie, zapewne nie jest do końca szczery.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Ci się mój materiał. Jeśli tak, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Zapraszam do komentowania. Na razie.